Cześć i czołem. Dzisiaj przyjechałem powędkować troszkę na jeziorze Przytomnym. Będę celował w okonie. Właśnie zdążyłem wypłynąć na wodę. Widzę już tutaj pierwszą gdzieś drobnicę oczkującą, więc zaraz tam się melduję i będę próbował pod nimi przechytrzyć jakieś okonie. Ale co mnie zaskoczyło, to dzisiaj nawet jest sporo wędkarzy. Na tym jeziorze z reguły nie ma za dużo łódek, a dzisiaj w zasięgu mojego wzroku już chyba ze 3 czy 4 miejsca są zajęte, więc podpytam później chłopaków, jak u nich wyniki, a ja nie marnuję czasu, płynę na pierwszą miejscówkę. Ładny. Ładna ryba. Oj, ładna. Ładna, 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 ładna ryba. Piękna. Nie wiem, czy to okoń, czy szczupak. O, szczupaczek, kurde. Mam go. Całe szczęście nie obciął przynęty. Taki czterdziestaczek. Nawet taki czterdziestaczek nawet chyba nie. Hop. Piękny dzionek mi się dzisiaj trafił na wędkowanie. Jestem po pierwszej rybie. Niestety nie mogę zlokalizować na razie drobnicy. Nie wiem, czy ona jest bardzo blisko w trzcinach już. Coś tam widziałem, ale to chyba jakiś narybek był. Ale tej uklei takiej typowej, tych statu klei tutaj nie widziałem, więc muszę jeszcze troszkę popływać. Bo dzisiaj celuję w okonia, a o dziwo złowiłem szczupaka. No i mówię, nie mogę zlokalizować tej uklei, gdzie ona jest. Czy ona jest na głębokiej wodzie? Wiadomo, mamy cały czas zimno i te rybki dziwnie się zachowują jak na maj. Zaraz popływamy, jeszcze ich poszukamy trochę, dopóki nie zlokalizuję drobnicy, to nie ma co liczyć na okonie. Jest. Pierwszy okoń dzisiaj, ale maleństwo. Ojej, nie po takie my tu przyjechaliśmy. Drugi okoń w końcu, jakiś marny, ale jeszcze za brzuch podpięty. Taki kajtek marny. Siedzi olbrzym. Kolejny. Dzisiaj same takie okonie biorą marne. Bardzo marne.
Siedzi. Ale ładnie wyszedł. Ładnie, ładnie, ładnie. Ale wyszedł jak wariat. Też taki kurde nie za duży. Siedzi. Coś siedzi, ale nie wiem co, coś małego, może okoń. Rzuciłem centralnie prawie na kapelona. Mały szczupak. Na kapelona rzuciłem, ale ładnie. Capnął od razu w pierwszym rzucie, ale jak on się zaczepił. Jakoś dziwnie. Taki mały kajtek. Hop. No dobra, czas kończyć. Dzisiaj okonie mnie ewidentnie olały. Trzeba było łowić szczupaki. Jak widzieliście, 3 tam się udało przyłowić. Jeden jeszcze mi obciął żyłkę. Więc szczupaki dzisiaj lepiej gryzły. Okonie nie. Nawet jak znalazłem ławicę i stałem tam na niej, to tylko jakieś tam drobne takie podgryzały gumki, ale nie odprowadzały, nie gryzły dobrze. Więc dzisiaj ewidentnie to nie był okoniowy dzień. Ale jak zwykle fajnie poranek spędzony, więc oby częściej. Widzimy się na kolejnym filmie. Do następnego, cześć.